Witajcie moi drodzy w moim kolejnym filmie. Dzisiaj będzie temat filmu nieco inny niż poprzednie, ponieważ dzisiaj będę Wam pokazywała, jak prawidłowo wykonturować twarz. Będę Wam tutaj oczywiście pokazywała triki, które moim zdaniem są bardzo trafne. Nie będę Wam tutaj oczywiście nic narzucać. Ja Wam będę pokazywała metodę, która moim zdaniem najlepiej się sprawdza. Zatem, jeżeli macie tylko ochotę zostać ze mną i zobaczyć, jaką metodę ja u siebie stosuję przy konturowaniu twarzy, to zapraszam Was serdecznie do pozostania ze mną. Dobrze, w takim razie, co potrzebujemy wiedzieć w pierwszej kolejności, aby takie konturowanie twarzy prawidłowo wykonać? Tak naprawdę na samym początku ważne jest to, aby ustalić, jaki kształt twarzy ogólnie posiadamy. Czy mamy twarz kwadratową, okrągłą, owalną, pociągłą, czy mamy wysokie, niskie czoło, bardzo mocno wystające kości jarzmowe, czy mamy mocno wysuniętą brodę, czy mamy wąski lub szeroki nos. Wszystko bardzo jest to istotne, ponieważ pamiętajmy, że bronzer ma za zadanie nie tylko nam wyszczuplać twarz, ale również chować to, czego nie chcemy pokazać na swojej twarzy. Wiadomo, że w dużej mierze używamy bronzera po to, aby właśnie wyszczuplać tą twarz, żeby tak zrobić tak zwaną dietę w 5 minut, a nawet krócej niż 5 minut, więc jest to oczywiście normalne, że takim produktem chcemy sobie taką twarz wyszczuplić. Ale pamiętajmy też o tym, że to, że my przeważnie wyszczuplamy i konturujemy policzki, to też nie oznacza, że każda twarz nadaje się do takiego samego nakładania ilości tego produktu jak pozostałe. Bo może być też tak, że ktoś może mieć tutaj bardzo wąską twarz i automatycznie dodatkowo dodając bronzera, my tą twarz będziemy jeszcze bardziej wysmuklać. A powiedzmy, jeżeli ktoś dodatkowo przy tak wąskiej tutaj twarzy będzie miał na przykład wysokie czoło i na przykład wykonturujemy tutaj, a nie wykonturujemy już tego czoła, no to wiadomo, że będzie już to wyglądało troszeczkę nienaturalnie. Dlatego pierwsza właśnie sprawa, oceń, dowiedz się, jaki kształt twarzy posiadasz. Druga sprawa, żeby przystąpić do prawidłowego konturowania, potrzebujesz odpowiedniego pędzla. Pędzel jest to bardzo ważna rzecz, ponieważ to on robi w 50% tą robotę, dlatego że to on ma za zadanie Wam prawidłowo zaaplikować ten produkt na twarzy. Musi on być miękki, musi być taki, żeby Wam nie podrażniał twarzy i wtedy będziecie wiedzieć i czuć, że to jest właśnie ten pędzel. Ja Wam oczywiście potem pokażę, jakiego ja pędzla używam, którego ja polecam do konturowania. Uważam, że on jest naprawdę świetny, łatwo dostępny, więc później Wam to zaprezentuję. Kolejną sprawą jest bronzer. Pamiętajmy, że bronzer musi być dobrze napigmentowany, tak aby też nie zrobić nam krzywdy. Ja Wam później też oczywiście w kolejnym kroku będę pokazywała, jak ten bronzer prawidłowo aplikować tak, żeby też plamy sobie nie stworzyć. Natomiast pamiętajmy, że im bardziej napigmentowany bronzer, tym bardziej musimy uważać na to, aby ta pigmentacja nam po prostu nie wyrządziła krzywdy na twarzy.
Bardzo ważny jest również kolor tego bronzera. Jeżeli posiadamy na przykład chłodny typ urody, no to tutaj nie możemy wykorzystać bronzera, który będzie bardzo ciepły. I tak samo w drugą stronę. Jeżeli jesteśmy ciepłym typem urody, to wiadomo, że nie możemy za bardzo tutaj używać bronzera, który będzie taki ziemisty, bardzo taki stonowany, chłodny, bo możemy po prostu wyglądać bardzo nienaturalnie. Ja Wam oczywiście w następnym kroku pokażę, jak prawidłowo właśnie wykonturować twarz w taki sposób, aby Wasze konturowanie, już nie wiem, które raz powtórzyłam konturowanie, było łatwiejsze. Także zapraszam, będę pokazywać. Ja specjalnie się Wam tutaj przybliżyłam, żebyście dokładnie widzieli, jak dokładnie przebiega ta moja dieta cud, czyli to konturowanie. Mam tutaj przygotowany bronzer, tutaj pozwólcie, ale muszę sobie delikatnie przeczyścić opakowanie tutaj na wizji. Mam tutaj produkt z marki Affect. To jest bronzer w kolorze Pure Love G0011. I tutaj z tyłu macie również całą tutaj specyfikację tego produktu. I bronzer jest w takim bardzo neutralnym kolorze. Ja bardzo nie lubię bronzerów, które są zbyt ciepłe, ale też zbyt ziemiste. Ja lubię takie właśnie neutralne. I tutaj ten bronzer właśnie jest właśnie w takim kolorze. Jeżeli chodzi o pędzel, to wybrałam tutaj pędzel z marki NAM. Ja już ten pędzel bardzo często pokazuję na swoim profilu na Instagramie, czy w ogóle pokazywałam go chyba też nawet na YouTubie w swoim poprzednim chyba odcinku. I to jest numer C1 i to jest pędzel, który dostaniecie dokładnie tam, gdzie jest witryna NAM, czyli na przykład właśnie w Rossmannie. Chyba tylko tam jest NAM, tak z tego co mi się kojarzy. W każdym razie pędzel jest bardzo delikatny, jest bardzo miękki, jest zbity, ale nie jest tak bardzo twardy, żeby wiecie, nam uderzać po prostu o tą twarz tym włosiem, tylko właśnie jest bardzo taki elastyczny i łatwy przy pracy. Tu możecie nawet sami zauważyć, jak on po prostu śmiga, że tak powiem. <laughs> Jest w każdym razie bardzo, bardzo komfortowy i właśnie nie podrażnia nam skóry, przez co właśnie to konturowanie jest dużo, dużo przyjemniejsze. Zatem ja sobie tutaj wyznaczam moją linię, czyli u mnie konturowanie będzie przebiegało od mojej chrząstki tutaj pod kością policzkową. Delikatnie będę przechodziła z tym bronzerem na samą kość właśnie jarzmową, w związku z tym, że kiedyś w ogóle nas uczono, że konturowanie musi się odbywać tylko pod kością policzkową. Ja się nie do końca z tym zgodzę, ponieważ uważam, że nakładanie bronzera jest również bardzo efektywne, kiedy nakładamy również ten bronzer na tą kość jarzmową i wtedy, no zresztą zobaczcie sami, jak to będzie wyglądało. Wtedy ogólnie będzie ta twarz wyglądała dużo, dużo korzystniej. Nakładam sobie w ten sposób produkt. Nakładam go delikatnie takimi wtłaczającymi ruchami i ściągam sobie nadmiar na dłoni, tak żeby oczywiście nie stworzyć plamy. No i zaczynam sobie.
Tutaj dobrze mnie widać? Dobrze mnie widać. Zaczynam sobie od zewnętrznej części, delikatnie wtapiając produkt właśnie w linię żuchwy. Co jakiś czas delikatnie tutaj rozcieram produkt, tak aby plama, która będzie mi się tworzyła, niestety, poprzez zbyt częste uderzanie tutaj tego pędzla, to właśnie takie ruchy będą właśnie sprawiały i pomagały mi tą plamę porozcierać. Także ponownie aplikuję, pobieram produkt, znowu nakładam. Ruchy pędzla muszą być naprawdę bardzo delikatne. Sprawdzamy sobie tutaj na prosto, jak ja wyglądam. I już widzicie, jak ładnie moja linia kości jarzmowych się ładnie zarysowuje. Słuchajcie, po prostu taka chuda za chwilę, że po prostu zniknę. I ja ten bronzer też delikatnie lubię sobie zaaplikować również tutaj, ponieważ jak będę nakładała później róż, to on będzie bardzo ładnie się właśnie prezentował razem z tym bronzerem. I następnie przechodzę sobie do czoła mojego szanownego i ja zawsze sobie lubię wykonturować tutaj te boki i tak samo rozcieram i znowu delikatnie wtłaczam i rozcieram. Muszę zwracać uwagę cały czas na to, aby właśnie tej plamy nie tworzyć. Delikatnie przejeżdżam tutaj z tym produktem na linię włosów, przy skroni tak samo, bo my też chcemy to miejsce delikatnie wysmuklić. Oczywiście, jeżeli to miejsce jest dla nas mankamentem, pamiętajmy, bo jeżeli to nie jest dla nas mankament, to my tego nie musimy robić. Dla mnie to jest mankament. Ja uważam, że tutaj też konturowanie w moim przypadku po prostu dużo ładniej wygląda, jeżeli ja to konturowanie również przeniosę na właśnie czoło, linię tutaj włosów, ale również na brodę. Delikatnie przejeżdżam sobie na szyję i lubię też to robić na nosie. W taki sposób. I zobaczcie, tutaj jest ta jedna część, ta część i tutaj mamy tą moją drugą niewykonturowaną. No i jest delikatna różnica. Teraz będziemy sobie przechodzić do różu. Sobie to jeszcze poza kamerami wkonturowałam moją drugą część twarzy, żeby oczywiście nie marnować czasu. Teraz przystępuję sobie do aplikacji różu. Róż, który wybrałam, jest to mój ukochany produkt z marki KVD Beauty w kolorze Foxglove. I to jest taki piękny róż w takim troszeczkę zgaszonym różu. Bardzo ładnie, pięknie jest napigmentowany ten produkt, więc tak naprawdę im ładniej napigmentowany produkt, tym macie pewność, że nie musicie nakładać zbyt dużo tego produktu od razu. Ja tutaj tak naprawdę będę używała dokładnie tego samego pędzla. Bardzo ważne jest tylko to, żeby go wcześniej oczyścić delikatnie na ręczniku papierowym lub na dłoni. Ja to zrobię na dłoni. Ja to zrobię delikatnie na dłoni, delikatnie go tak otrzepuję, żeby mieć pewność, że po prostu pozostałości z produktu tego bronzera po prostu mi nie przejdą ponownie na twarz. I robię dokładnie to samo, co robiłam przy bronzerze, czyli biorę sobie tutaj ten pędzel, wtapiam go delikatnie właśnie tutaj, biorę sobie ten pędzel, wtapiam go właśnie tutaj w róż. Pamiętajcie, że żeby pracować całą powierzchnią tego pędzla, nie bokiem, tylko właśnie całym środkiem tego pędzla, bo to ten środek tego pędzla będzie nam służył do przenoszenia tego właśnie produktu. Ściągam ponownie nadmiar, żeby upewnić się, że zbyt duża ilość mi się nie zaaplikowała i robię dokładnie to samo, co było z bronzerem. Ja przy różu lubię się delikatnie uśmiechnąć i na te wystające miejsca kości jarzmowych nakładam właśnie róż. Róż już nie nakładam od tej strony, tylko już jak się uśmiechnę, to nakładam go dokładnie, tutaj sobie, wybaczcie, do podglądu również zerkam, żeby widzieć dobrze siebie. Jak się uśmiechnę, to tutaj dokładnie w tych miejscach ten róż będę nakładała i będę go aplikowała jeszcze troszeczkę wyżej. I tu już wykonuję troszeczkę inne ruchy. Najpierw takie, a następnie pociągające troszeczkę do góry. I jeżeli chodzi o sam róż, to ja jego też bardzo lubię nakładać właśnie na nos, przez co twarz będzie wyglądała dużo też zdrowiej. Lubię go nałożyć również tutaj, nad łukiem brwiowym i przeciągnąć nawet delikatnie przy Dolinie Łez. Tutaj mamy bez bronzera, a tutaj mamy bez różu, a tutaj mamy z różem. Zanim przystąpimy do aplikacji rozświetlacza, to chcę Wam jeszcze powiedzieć o moim takim jednym triku, który uważam, że jest naprawdę ogromnym ratunkiem w przypadku, kiedy uznamy, że róż lub bronzer został przez nas nałożony w zbyt dużej ilości lub na przykład zrobiła nam się jakaś nieupragniona krecha na twarzy i chcemy, wiadomo, troszeczkę ten produkt wyblendować. Bardzo właśnie ważne jest to, żeby w takiej sytuacji sięgnąć sobie po swoją gąbkę do makijażu, jeżeli takiej oczywiście używacie. Jeżeli nie używacie gąbki w tym przypadku, to może być to na przykład też pędzel. Ważne jest tylko to, żeby to był pędzel, który nie będzie bardzo mocno zbity, po prostu żeby on Wam nie rozmazał całego konturowania. To może być pędzel podobnego pokroju jak ten właśnie do konturowania.
Biorę sobie gąbkę, biorę sobie puder w kompakcie z kolorem, mam tutaj akurat puder z Maka i delikatnie biorę sobie ten produkt, nabieram sobie ten produkt na gąbkę i ściągam troszkę nadmiaru oczywiście i zaczynam blendować tylko delikatnie te miejsca, które właśnie ja chcę, żeby one po prostu stały się łagodniejsze. Czyli na przykład, jeżeli uznamy, że środek twarzy tutaj jest przez nas zapełniony zbyt dużą ilością różu lub bronzera, no to wiadomo, że gdy się delikatnie uśmiechamy i ściągamy sobie tutaj z tego miejsca. To samo może się tyczyć tak samo pudru transparentnego. Bierzecie wtedy po prostu pędzel, taki właśnie podobnego pokroju i dokładnie to samo robicie wtedy tak jak ja to zrobiłam właśnie z gąbeczką. Teraz przejdziemy sobie do rozświetlacza. Jeżeli chodzi o kolor rozświetlacza, bardzo ważne jest to, żeby nie dobierać również zbyt ciepłej tonacji, jeżeli posiadamy chłodny typ urody i to samo jest w drugą stronę. Bardzo ważne też jest to, żeby zobaczyć, czy jest to rozświetlacz, który posiada na przykład krycie, bo są też takie rozświetlacze, na przykład tak jak ja mam tutaj z Diora, tutaj słuchajcie, już zapachnie luksusem troszeczkę. To jest rozświetlacz właśnie z Diora i to jest produkt, który jest prasowany, więc on może nam dać delikatnie mocniejszą taką powłokę tego produktu na twarzy, w odróżnieniu na przykład do produktu sypkiego, który jest łatwiejszy zdecydowanie właśnie do wyblendowania. Pamiętajmy, że również kluczową sprawą jest tutaj wybór pędzelka. Ja mam tutaj pędzel z marki Glam Shop. Jest to pędzel numer T128. To jest zaraz na dole będzie pewnie numer napisany. Marka Glam Shop T128. Kupiłam go w Kontigo i on jest dlatego taki malutki, dlatego że on będzie idealnie docierał do miejsc, które ja chcę rozświetlić. A ponieważ ja nie lubię zbyt świecącej twarzy, to ja nie chcę zbyt wielu miejsc na mojej twarzy właśnie rozświetlać i w zbyt dużej ilości tego produktu nakładać. To jest rozświetlacz właśnie z Diora. To jest ta seria Dior Forever Couture Luminizer w kolorze, ja zresztą pokażę Wam. To jest 01 Nude Glow. A zresztą już Wam powiedziałam. Jak zwykle. <laughs> To samo. Więc tak, pobieram sobie tutaj ten produkt. Delikatnie omiatam produkt pędzelkiem, tak żeby pędzla oczywiście nie rozwarstwić zbyt mocno.
I sprawdzam sobie u siebie, które ja miejsca bym bardzo chciała, żeby stały się u mnie po prostu gwiazdozbiorem. Patrzę sobie i ja bym na przykład chciała, żeby ten rozświetlacz delikatnie stworzył mi efekt tak zwanego liftingu dokładnie w tym miejscu. I aplikuję w ten sposób. Wykonując takie ruchy, zwróćcie uwagę, wykonując takie ruchy, produkt automatycznie przedostaje mi się stąd, tutaj. Jeżeli bym robiła tylko tu, to mam pewność, że ta linia zostanie poprowadzona tylko i wyłącznie w ten sposób. A tak mam szersze tutaj pole, ale również idę w tym samym kierunku. I delikatnie przeciągam również ten rozświetlacz tutaj. Później delikatnie sobie rozmazuję paluszkiem, tak żeby mieć pewność, że na pewno tutaj ta kreska mi się nie zrobiła. Później biorę sobie palec, maczam w produkcie i rozświetlam to miejsce tutaj. U mnie to miejsce jest na tyle takie centralne, można powiedzieć, na mojej twarzy, z tego względu, że jak ja sobie tutaj rozświetlę nos, to moja twarz i mój nos wygląda o wiele smuklej. Ja nie lubię bardzo rozświetlać sobie czubka nosa, bo mam wrażenie, że przez to mój nos się staje bardziej wydłużony niż jest i to też jest właśnie bardzo ważne. Pamiętajcie też, że aplikując rozświetlacz na twarzy, żeby sobie na przykład nie podkreślić mankamentów skórnych, porów rozszerzonych, jakichś właśnie zmian trądzikowych, żeby sobie na przykład nosa jeszcze bardziej nie wydłużyć na przykład, bo to też jest bardzo ważne, żeby wiedzieć właśnie, w których miejscach to należy zrobić. Więc dla bezpieczeństwa, jeżeli posiadacie na przykład troszeczkę dłuższy nos, to wtedy warto ten rozświetlacz nałożyć troszeczkę tu w tym miejscu i wtedy macie pewność, że skupienie tutaj uwagi będzie właśnie na tym miejscu i ten nos delikatnie Wam się stanie troszeczkę właśnie smuklejszy. Ja też czasami lubię nałożyć rozświetlacz nad łukiem Kupidyna, ale nie ukrywam, że ja tego po prostu u siebie nie lubię robić, natomiast jeżeli Wy się już na to zdecydujecie, to bardzo ważne jest to, żeby to zrobić przed nakładaniem pomadki, żeby po prostu nie nałożyć sobie tego rozświetlacza na tą pomadkę. Jeżeli na przykład już tak zrobicie, to wiadomo, trzeba sobie zadbać o to, żeby tą pomadkę po prostu poprawić. Także tutaj jeszcze te boki twarzy, nie boki twarzy, tylko nad łukiem brwiowym lubię rozświetlić. I to jest tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o rozświetlacz. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Jeżeli nałożycie rozświetlacz i popatrzycie później do lustra, uznacie, że kurde, troszeczkę ten bronzer, ten róż zbladł i nie wygląda to tak, jak wyglądało wcześniej, to oczywiście pamiętajmy, żeby sobie po prostu wrócić do tych wszystkich produktów, które nakładaliśmy wcześniej i w te miejsca, gdzie tego produktu nam ubyło, nałożyć sobie z powrotem.
Tak się dzieje po prostu, słuchajcie, z produktami. Nawet gdybyście nie nakładali rozświetlacza na twarz, to też te produkty bardzo często mają tendencję do wyblaknięcia na twarzy, dlatego też warto po wykonaniu konturowania wrócić sobie sięgnąć sobie z powrotem po lusterko i zobaczyć, czy faktycznie jest mniej tego produktu. A jak jeżeli jest, to ponowić sobie i nałożyć. Kochani, bardzo Wam dziękuję, jeżeli dotrwaliście do końca tego filmu. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i że mogę liczyć na wszelkie subskrypcje, łapki do góry, że mogę liczyć na komentarze również, będzie mi naprawdę bardzo miło. Oraz jeżeli tam, wiecie, jakieś szepniecie słówko komuś o mnie, to też mi będzie naprawdę bardzo, bardzo miło. Życzę Wam udanego dnia, wieczoru i do zobaczenia w następnym filmie.